Dostęp do danych medycznych pacjenta jest niezwykle istotny dla podjęcia właściwych działań terapeutycznych. Jednakże dzisiaj przepływ tych informacji między specjalistami medycznymi jest utrudniony. Dlatego Naczelna Rada Pielęgniarek i Położnych spotkała się z prezesem Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Na jakie problemy wskazuje Izba i jakie są postulaty w tym zakresie?
Problemów z przekazywaniem tych danych no mamy troszkę, zwłaszcza właśnie w opiece koordynowanej, w której oczywiście jestem członkiem, którego zespołu jestem, zostałam powołana w skład tego zespołu ministerialnego. W związku z czym my już na, na tym etapie widzieliśmy potrzebę zweryfikowania tego, co pojawiało się powiedzmy na zespole, gdzie dostęp do, ty, do danych pacjenta no czasami można uznać za, ochron, za ochronę tych danych. W związku z czym chcieliśmy dotrzeć do źródła, czyli do pana prezesa, żeby wyjaśnić, czy faktycznie przy realizacji świadczeń zdrowotnych można powoływać się na dane. Przecież to jest, to ma być ciągłość opieki nad pacjentem w ramach tej opieki koordynowanej, ale zwracały również uwagę nasze koleżanki pracujące w medycynie szkolnej, że pacjenci, którzy, nie pacjenci, tylko oczywiście uczniowie, którzy przychodzą do, do nowej szkoły, to pielęgniarka, która pracuje w tej szkole, musi bezpośrednio docierać do każdego rodzica z osobna, żeby pozyskać dane, żeby mogła tego, tego ucznia objąć opieką e, e, tą profilaktyczną. W związku z czym też pytaliśmy, czy dyrektor ma prawo odmówić udostępnienia tych danych, czy nie. No i tutaj okazało się, że w ustawie o zdrowiu ucznia yy, takich, takie dane się nie znalazły, że dyrektor może przekazywać je bezpośrednio do pielęgniarki. Natomiast zwrócono nam uwagę, że warto byłoby się zastanowić nad umowami, które są zawierane pomiędzy pielęgniarką a dyrektorem szkoły, że dyrektor mógłby być takim pośrednikiem i my już widzimy potrzebę zorganizowania takich konferencji czy szkoleń w całej Polsce, jeśli chodzi właśnie o interpretowanie tej ustawy o ochronie danych osobowych, bo samo UODO również zaznacza, że, że bardzo lubimy nadinterpretowywać przepisy, wręcz czasami dochodzi do jakichś paradoksów. Więc y, ponieważ my byliśmy też prekursorkami, jeśli chodzi o wdrożenie tej ustawy i szkoliliśmy nasze koleżanki w całej Polsce, to myślę, że z perspektywy już tych kilku lat, gdzie ustawa funkcjonuje, jak najbardziej musimy, właściwie jesteśmy skłonni do tego, żebyśmy powrócili do tego i pokazali, jak to jest, a jak powinno być.